Dostać milion złotych za molestowanie, że tam kiedyś ktoś tam wsadził rękę pod spódniczkę, no któż by nie chciał? Któż by nie chciał?
Ładne laski to idą na dyskotekę, a takie brzydkie, których nikt bzykać nie chce, to idą na demonstrację.
Nie wszystkie są, wyluzuj się, no.
Bo ja stałem i patrzyłem, nie? I stałem sobie, mówię, którą bym bzyknął, ta? O Jezus, o Boże.
Mamy rok tysiąc dziewięćset czwarty. Za dziewięćdziesiąt sześć lat przyjdę na świat, a Rzeczpospolita Polska będzie się ubiegać o swoją niepodległość jeszcze przez czternaście lat. Za dokładnie rok dojdzie do rewolucji w Rosji, która zmieni świat, a skutki odczuwać będziemy tego aż do dzisiaj. Więc no, co można innego powiedzieć, no bardzo dużo się w tym czasie zmieniło. I zapytacie się w tym momencie, dlaczego ja w ogóle wspominam o tym okresie. Otóż w tysiąc dziewięćset czwartym roku, dokładnie sto lat po wynalezieniu szczepionki na ospę, przepraszam, to nie jest sto, a sto osiem lat, Wincenty Pix, bo właśnie o nim mowa, bardzo popularny na tamten okres kaznodzieja, powszechnie drukował jedną z największych abominacji, jaką była tak zwana rozprawka na temat szkodliwości szczepień na ospę. Przede wszystkim szczepienia przez niego były nazywane tak zwanym okrutnym zabobonem. Miały one między innymi powodować wow, weneryzm, onanizm, zepsucie moralne, które miały być wywoływane przez jadowitą bakterię. Przecież doskonale wiem, że szczepionki wywołują autyzm. No nie wiem, przynajmniej mi tak na YouTubie powiedzieli, no w takim filmie z żółtymi napisami. I zapytacie się Indigo, k***wa, powiedz mi, do czego w ogóle zmierzasz, nawiązując do tego właśnie roku. Otóż ten cytat, którego właśnie w tym momencie teraz przytoczę, postarajcie się zapamiętać na całe swoje życie. Jeżeli tak dalej będzie się szczepić dzieci nasze, to cały naród germański przesiąknie jadowitą trucizną i skarłowacieje nędznie. I okej, każdy, kto przynajmniej interesuje się chociaż minimalnie tamtym okresem, doskonale wie, że wtedy medycyna nie była tak rozwinięta, jak na przykład teraz. Natomiast mimo wszystko te słowa, które przed chwilą usłyszeliście, definitywnie odzwierciedlają nasze współczesne społeczeństwo no, na wielu płaszczyznach. I jedną z takich płaszczyzn może być na przykład edukacja seksualna. Moje kochane ptysie, dzisiaj właśnie na przykładzie tej kwestii poruszymy sobie wiele rzeczy. Od demonizowania właśnie tej kwestii, zasłaniając się jedyną słuszną religią z naszego polskiego starter packa,
Ja bym nie pozwoliła, żeby obca kobieta, która pewnie miałaby totalnie przeciwne poglądy do moich, rozmawiała z moim dzieckiem właśnie na takie tematy. Przy okazji by je Moralizowała.
Aż po zaściankowość naszego narodu w kwestii wiedzy na temat naszej seksualności, które no niestety fatalnie jest wyedukowane właśnie w tej kwestii. To jest w ogóle jeden z niewielu filmów, który siedział mi w głowie już od bardzo dłuższego czasu i naprawdę nie byłbym sobą, gdybym nie poruszył tej kwestii na tym kanale. I przysięgam, na tym materiale dostanie się wszystkim. Od prawej strony barykady, która znajduje przyjemność w życiu szczując innych ludzi bez powodu czasem, aż po lewą stronę, której zdarza się też między innymi czasem troszeczkę gadać głupoty. Obiecuję wam z całego serduszka mojego, nie, tu jest, tu jest moje serce, gdziekolwiek jesteś, reprezentuj swój naród Izrael. Materiał, który aktualnie oglądacie, dostarczy wam największej dawki absurdu, jaką możecie sobie w ogóle wyobrazić.
Którą bym bzyknął, ta? O Jezus. O Boże. Nie, nie, tą tylko nie.
Moje kochane ptysie, tak serio, powiem wam tak szczerze, o wiele łatwiej jest mi wyspowiadać się ze zbrodni wojennych w Sarajewie, niż wypowiedzieć się w sposób pełnowartościowy na temat tego, jak bardzo takie osoby jak na przykład Kaja Godek,
Każdy, kto dzisiaj próbuje bronić parad równości, każdy, kto próbuje bronić tego, żeby można było na ulicy prowadzić zgromadzenia publiczne, które dążą do obalenia porządku konstytucyjnego, przykłada rękę do tego, żeby to przyszło do Polski.
War never changes.
Fundacja Życie i Rodzina nienawidzą edukacji seksualnej i dlaczego tego typu podmioty byłyby w stanie posunąć się do strasznych manipulacji oraz strasznego absurdu tylko po to, żeby jej zakazać, odbierając przy tym jeszcze człowiekowi pewną wolność do wiedzy, jeżeli chodzi o seks, który jest mimo wszystko tematem cholernie złożonym, a przede wszystkim potrzebnym. A potem nagle wielkie zdziwienie, dlaczego nasze społeczeństwo jest takie złe. No, ale tak to już jest, jak się wszędzie widzi spiski, ewentualnie siły nieczyste, tak jak na przykład lobby L G B T, o którym sobie wspomnimy troszeczkę później. Zaś odkładając chociaż na chwilę te wszystkie spiski na bok, jedną z najśmieszniejszych rzeczy, jakie możemy w ogóle usłyszeć bardzo często z ust właśnie przeciwników edukacji seksualnej, są między innymi właśnie te słowa. A słyszałeś w ogóle kiedyś, że program do edukacji seksualnej wymyślił gej? Nie, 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 to nie mój kolega, bo gdyby wymyślił mój kolega, to byłoby wszystko okej. Dzięki jego edukacji geje by w ogóle nie uprawiali seksu. Czy wiesz w ogóle, co ten gej robił z dziećmi? Teraz chyba to już wiesz, do czego chce dążyć lobby L G B T, ucząc czterolatków walenia ko. Po pierwsze, to nikt nie pytał, a po drugie, to mimo wszystko miej pretensje do swojego czteroletniego dziecka, które bawi się fiflakiem przy tobą, nie czując przy tym żadnego wstydu. P S. W jego wieku też tak robiłeś i nawet sam o tym nie pamiętasz.
Masturbacja u czterolatków. To jest chyba często jeden z najpoważniejszych i chyba jedyny argument, którym często się posługują tego typu ludzie w debacie publicznej, który ma być już sam z założenia jedynym i słusznym powodem na rzekome zapędy seks edukatorów. Czy ty właśnie tego chcesz, ty głupi, niedoedukowany, lewacki śmie... Jest jedno ale w całej tej warstwie logiczne, w całym tym myśleniu. Nawet jeżeli zakażesz edukatorom seksualnym podejmowania tematyki masturbacji u dzieci, to i tak twoje czteroletnie dziecko będzie się mimowolnie bawić fiflakiem w najlepsze. I to nie jest tak, że w takich właśnie sytuacjach można się doszukać jakichś znamion homokomando. Tak, teraz możecie nawet dostać nożem w plecy za to, że kochacie drugą osobę. Panie, to nie przy dzieciach! Pewnie sama Kaja Godek nie posiadała się z radości, jak usłyszała o tym. Ale wracając do twojego czteroletniego dziecka. Naprawdę nie muszę tego powtarzać w nieskończoność, ale tego typu zachowania są naturalne, gdyż dzieci odkrywają, że to coś, co mają w majtkach, nie służy tylko do siurania. To też przede wszystkim odczuwanie pewnej przyjemności. Ba, możecie nawet kontrolować dziecko dwadzieścia cztery godziny na dobę, zakazując mu właśnie takich zachowań, ale nawet przez sen wasze dziecko będzie to robić. Warto też wziąć pod uwagę to, że małe dzieci nie czują wstydu i same z siebie po prostu biegają nago po domu czy po podwórku. Sama edukacja seksualna jak najbardziej bierze to pod uwagę. I to jest zasadniczo normalne. Jakby ja p***ę, moje kochane ptysie, to jest instynktowne. A instynkty młodych ludzi trzeba jak najbardziej kształtować, zaszczepiając w nich nie dość, że pozytywne, to także i asertywne wzorce w zachowaniu. A tak by the way, jeżeli ktoś w podobnej dyskusji usłyszał, że nauka masturbacji u dzieci to jest otwieranie się furtki na pedofilię, to powiedzcie, że nie rozumie tak złożonych słów jak pedofilia. Żaden, ale to żaden z edukatorów seksualnych nigdy nie miał w ogóle w planach tego, żeby uczyć dzieci technik gniecenia turboptysia, wyciągając go przy innych. Ale moje kochane ptysie, tak szczerze, czego się wy w ogóle spodziewacie po Fundacji Życie i Rodzina, który uznaje jedyny słuszny model inicjacji seksualnej, jakim jest no ten po ślubie. Tak, dodatkowo po ciemku i na misjonarza jeszcze. Edukacja seksualna. Fujka. Geje. Nie, też fujka. Ale taką panienkę to normalnie. O Jezu. Co nie, panie Romanie Sklepowiczu?
Którą bym bzyknął, ta? O Jezus. O Boże. Stań sobie I tak, czy tą, czy tą. Na końcu wyjdziesz, powiesz, o mój Boże, moja żona lepsza.
Ale to jest Robert, to jest, to jest seksizm. One właśnie...
<laughs> Ja pierdolę. Zaprzeczacie sami sobie w swojej własnej filozofii. Aż przyjemnie się naprawdę na to patrzy. Ale spokojnie, za chwilę przejdziemy do o wiele bardziej obrzydliwego materiału, który pokaże nam definitywnie to, jak bardzo niebezpieczna jest Fundacja Życie i Rodzina.
Badania na przykład w Stanach Zjednoczonych na osobach skazanych za przestępstwa pedofilii pokazują, że większość pedofilii to są osoby ze skłonnościami homoseksualnymi, które w jakiś sposób...
Co to znaczy większość, czyli ile?
Jeżeli miałbym wskazać jedną rzecz, która najbardziej wybrzmiewa abstrakcyjnie z ust ludzi, którzy są przeciwnikami edukacji seksualnej, to definitywnie będzie to ten plakat, który właśnie w tym momencie widzicie. Cztery latka to już cimci rimcim po swojemu. W wieku sześciu lat no to mamy już cimci rimcim z edukatorami. Oczywiście jak na naszą kochaną fundację przystało, musiała się pojawić właśnie ramówka pod tytułem Stop P. I oczywiście z zakreśloną tęczą. Niestety, ale tęcza z pedofilią ma tyle wspólnego, co Kaja Godek z mózgiem. Czy ja czuję spisek?
Jestem temu całkowicie przeciwna. Uważam, że to by bardzo zdemoralizowało społeczeństwo.
Idealny skrót myślowy nasycony wrogim nastawieniem do całej mniejszości seksualnej? Ale poczekajcie chwilę, czy wy nie przypadkiem nie macie nic do osób homoseksualnych, tak jak mówiliście? I to naprawdę nie jest żart. Ta sama fundacja później zaczęła się bronić, że przecież oni nie krytykują ludzi L G B T, tylko samo L G B T. Aha, no, no nie wiem, czy to była jakaś adnotacja do tego, żeby nie obrażać swoich kolegów gejów, czy co? Bo jeżeli miałbym powiedzieć, kto jest w tym momencie odpowiedzialny za pedofilię, to tylko i wyłącznie wy. Ale ptysiu, jakim cudem organizacje, które przecież walczą z pedofilią, mogą być za nie odpowiedzialne? Ja wcale nie żartuję. W tym miejscu mógłbym wam zadać pytanie, jak bardzo trzeba być zaślepiony na swoje własne poglądy, ale wiecie co? Jest gorzej. Jak bardzo trzeba być zaślepiony na czytanie ze zrozumieniem. Okej, przeczytam wam w tym momencie podręcznik W H O. Link w opisie, polecam się zapoznać w całości. P S. Zapauzujcie ten film i weźcie woreczek na wymioty, bo za dużo meliski to jednak niezdrowo. <clears throat> Cele edukacji seksualnej, wiedza dydaktyczna. Oczywiście wiek od sześciu do dziewięciu lat. Podstawowy wpływ seksualności, choroby związane z seksualnością, przemoc seksualna i agresja, gdzie szukać pomocy. Pierwszy argument za tym, że tutaj nigdzie nie ma pedofilii. Prawa seksualne dzieci, czyli chodzi tutaj dokładnie o wykorzystywanie i odpowiedzialność dorosłych. Umiejętności naucz dziecko. Wyznaczanie granic, to już trzeci argument i w sumie to już mi się nie chce dalej tego liczyć. Wy sobie sami policzycie. Nazywanie własnych praw. Świadomość wyborów i możliwości. Świadomość ryzyka.
Czy wy w tym momencie, droga fundacjo, nie dajecie wolnej ręki do p uniemożliwiając dzieciom odpowiedniej edukacji seksualnej? Kochani, pamiętajcie, jak ktoś będzie uczyć wasze dziecko o tym, czym jest menstruacja, no to na stówę jest pedofil. Aż sobie w tym momencie zadaję jedno proste pytanie. Czy autor, który stworzył właśnie tego demota, kompletnie pomijając wszystkie punkty związane z edukacją seksualną, które są tam jakby dopełniające i tworzą pełny obraz całej edukacji, może jakkolwiek popatrzeć teraz na siebie w lustrze? Przecież to jest czysta manipulacja, która odwołuje się do tego, że inni ludzie nie sprawdzą w ogóle żadnych innych źródeł poza tym. Jakby no k***a. <laughs> Edukacja seksualna w formie P D F to nie są żadne archiwa tajne watykańskie, do których może mieć tylko i wyłącznie dostęp, nie wiem, Sajfan, Naczelna Rada Masońska.
Inwazji ludobójstwo białej rasy!
Pozdrawiam, jestem małym agentem. Przelewik już doszedł za kąciki foliarskie. To przede wszystkim legalne i bardzo szybkie źródła do znalezienia w sieci. I tutaj chyba przechodzimy do sedna, dlaczego w ogóle zrobiłem ten film. Wiecie w ogóle, dlaczego przynajmniej według mnie edukacja seksualna potrzebna jest już od zaraz? Właśnie dlatego.
Kasia pochodziła z patologicznej rodziny. Jej rodzice nadużywali alkoholu i się nad nią znęcali. Ksiądz Roman postanowił wykorzystać ciężką sytuację dziewczynki. Kiedy Kasia miała trzynaście lat, to zaproponował rodzicom, że wywiezie ją do szkoły z internatem w innym mieście. Rodzice chętnie się na to zgodzili. Tylko wiecie co? Kasia zamieszkała w pustym mieszkaniu księdza, który ją tam więził przez kilkanaście miesięcy, bił i gwałcił. Kiedy zaszła w ciążę, to zawiózł ją do znajomej ginekolożki, która dokonała aborcji. Poza tym Roman groził Kasi, że ją zabije, jeśli szepnie choćby słówko. Kasia jednak szepnęła słówko i księdzem zainteresowała się prokuratura. Sama zaś Kasia ma za sobą cztery próby samobójcze i wizyty w szpitalach psychiatrycznych.
Zgadnijcie, co na to Stanisław Michalkiewicz.
Dostać milion złotych za molestowanie, że tam kiedyś ktoś tam wsadził rękę pod spódniczkę, no któż by nie chciał? Któż by nie chciał? Proszę Państwa, wiele pań za mniejsze pieniądze <laughs> spódniczki podciąga, a tutaj milion złotych i dożywotnia renta. No to milion złotych to taka panienka jedna z drugą przez całe życie może nie zarobić, a tutaj za jednego sztosa. No to żadne kurwy nie są tak wysoko wynagradzane.
Ten pan, którego przed chwilą usłyszeliście słowa, to siedemdziesięcioczteroletni prawnik. Zapamiętajcie sobie tę twarz. Ten człowiek uważa, że to przecież fajnie, jak ktoś zostanie zgwałcony, no jeszcze ktoś narzeka, że dostał pieniądze. No fajnie by jeszcze było, jakby zdrowie psychiczne dało się też kupić za pieniądze.
Nade wszystko jednak Michalkiewicza ukarał sąd. Nakazał mu zapłacić sto pięćdziesiąt tysięcy złotych zadośćuczynienia na rzecz Kasi i komornik zajął jego konto. W akcie zemsty Ujawnił dane osobowe Kasi. Dzięki temu Kasia zaczęła dostawać od jego sympatyków życzenia śmierci.
Kultura w całej okazałości. I to nie jest tak, że naszą wiedzę na temat seksualności powinniśmy rozwijać tylko za okresu, za czasów dziecka. I nie muszę chyba przytaczać tego filmu, który jest doskonałym przykładem na ukazanie tak zwanej kultury gwałtu. Oczywiście, jak to w naszym starter packu już mamy, pod płaszczykiem upodobań religijnych. Jeżeli w czasie współżycia seksualnego jedno z małżonków nie chce współżyć seksualnie, ale widać, że jest jakaś potrzeba z drugiej strony, to także jest to jakaś forma dawania z siebie życia. Kurwa, aż mnie zamurowało. Tym ludziom płacą za te porady. Normalizacja przemocy seksualnej? Czek! Droga fundacjo, tak szczerze. Serio traktujecie swoich odbiorców jak idiotów? Którzy nie są w stanie przeczytać nawet dwóch zdań wyjaśniających to, co demonizujecie, bo przecież łatwiej zamknąć kogoś w bańce informacyjnej, bo w rzucaniu takiego wyrażenia jak na przykład pedofilia, to moglibyście wygrać paraolimpiadę specjalną. Zaprawdę, bardzo jest łatwo straszyć ludzi takimi billboardami. Niestety temat wiedzy na temat naszej seksualności jest o wiele bardziej poważny niż tylko jeżeli chodzi o kwestie cielesne. Sama bagatelizacja problemu jest czymś niewyobrażalnie złym, jeżeli chodzi o młode osoby w okresie dojrzewania, bo to one najczęściej pierwszy raz na poważnie się zakochują i to właśnie one mają zwiększony popęd seksualny. Niestety, pozostawienie tego problemu doskonale wiecie, jak się kończy.
Kochanie? Nie uwierzysz. Co się stało? Przybrana siostra utknęła, a jej brat to wykorzystał.
W D Ż prowadzony w szkołach jest najprościej ujmując moim skromnym zdaniem jednym wielkim syfem. I uważam, że każdy z was tak powie, kto chociaż raz był na tych zajęciach i wcale nie był zaskoczony tym, że nauczycielki promują właśnie tam czystość aż do ślubu. Ciekawe, kto z nich był czysty. I może się to wydawać, że z pozoru to nie jest nic groźnego. Tylko że Fundacja Życie i Rodzina jest bardzo przeciwna innej edukacji seksualnej niż ta, która jest aktualnie. Aczkolwiek moje kochane ptysie, jeszcze raz to powtórzę, to jest Polska. Yy, mam do was takie pytanie. Czy kiedykolwiek na waszych zajęciach nauczyciel albo nauczycielka nie przyniosły wam ciasteczka, którego nie mogliście zjeść? Oczywiście to jest metafora do ładnie ubranej kobiety, której mężczyzna nie może dotknąć. Jak to jeszcze niektórzy mówili, skosztować. Bo ja niestety miałem takie zajęcia w swoim życiu.
Proszę pani, jak mam myć swojego penisa? No wie pani, higiena osobista. Opłukać wodą, z daleka, nie dotykać, chyba że chcesz mieć grzech.
Ale nikt nie mówi o masturbacji, tylko o myciu. Milcz, nie wypowiadaj przy mnie tego słowa.
Okej, powtórzę to jeszcze raz. W D Ż to żart. W D Ż to zajęcie, na którym nie uczy się ludzi, dlaczego nie powinni gwałcić. Uczy się przede wszystkim kobiety, aby nie wyglądały kobieco. Co najśmieszniejsze, tutaj mamy autentyk nawet. Według programu W D Ż usiłowanie gwałtu najczęściej zachodzi tylko i wyłącznie tam, gdzie są to oczywiście miejsca obce, takie na przykład jak jakieś tam zaułki i tak dalej. Świetna naprawdę bagatelizacja gwałtu, bo problem jest o wiele bardziej skomplikowany, w którym to najczęściej ponad osiemdziesiąt procent przypadków zgłaszanych dotyczą sprawcy, którego ofiary znają. Ba, trzydzieści trzy procent gwałtów to są te właśnie w małżeństwie. Ale okej, nasze państwo wie lepiej. Nie możemy się ubierać kobieco, żeby ładniej wyglądać. Okej.
Smutne jest to, i to widać po waszych wiadomościach, że w polskich szkołach nie ma jednej osoby, która byłaby odpowiedzialna za lekcje do wychowania do życia w rodzinie. To są bardzo często przypadkowe osoby. Jakiś nauczyciel historii, nauczyciel W O S u, nauczyciel W F u. Czasem jest to pani psycholog, czasem jest to pani od biologii. No i to już bym powiedziała, że okej, to jest w porządku, nie? Pani od biologii chyba już jest najbliżej. Ale czasem jest to na przykład u mnie była babka od techniki, albo jakaś katechetka, czy katecheta, czy nawet ksiądz. Potem pojawiają się właśnie takie, takie błędne założenia, że, że to jest grzechem i to jest grzechem i tego nie wolno i to wolno dopiero po ślubie.
Moje kochane ptysie, mam dość. Jeżeli bardzo wam zależy na zrozumieniu problemu edukacji seksualnej w Polsce, w którym to kolejne młode pokolenie nie może być wychowane przez starsze pokolenie, ponieważ starsze pokolenie też nie posiada tej wiedzy. Panie, nie ucz ojca dzieci robić. Zapraszam was do tych lektur. Mam nadzieję, że umilą wam któryś wieczór. Zaś jeżeli nie zależy wam, okej. Możesz się dalej edukować poprzez memy z demotywatora, dając się nadal oszukiwać, ale nie zdziw się, dlaczego twój syn albo twoja córka będzie uzależniona od bardzo ciekawych filmów przyrodniczych.
Big brain, but also big P P. Kobiety to kochają.
The more you learn, the more you earn. Knowledge.
Okej, czas na lewą stronę. Ostatnio trafiłem na taki bardzo fajny serwis, który nazywa się Papilot i stanowczo widać, że ta strona popiera bardziej liberalne środowiska. Okej. I zadacie mi w tym momencie pytanie: ej ptysiu, no błagam, proszę nie opowiadaj mi, który płaszcz na wiosnę kupić. Wzorem Charlotte z seksu w wielkim mieście, chwyć małe lustereczko i dokładnie przyjrzyj się temu, co znajduje się między twoimi nogami. Nie ma się czego bać, naprawdę. Następnie zajrzyj do naszego tekstu i przeczytaj, co w wyglądzie kobiecych narządów intymnym nie podoba się mężczyznom. Na część tych rzeczy masz wpływ. Okej, w tym świecie to kobiety muszą wszystko robić pod mężczyzn, także no przeczytajmy, co się tam znajduje. Kobiece narządy intymne.
Jaki widok odstrasza mężczyzn?
Owłosione pachwiny.
Fajnie się zapowiada. Rozumiem, że jedyne włosy, jakie można nosić, to tylko chyba te na głowie. A mężczyźni wcale nie muszą tego robić, bo jeżeli to robią, no to...
To nie są prawdziwi mężczyźni.
Mimo wszystko ten argument jeszcze jestem w stanie jakkolwiek zrozumieć, ponieważ mamy na to wpływ. Mała łechtaczka. Ja pierdolę, serio im za to płacą? Nie wiem. Jakby, drogi papilocie, nie zrozumcie mnie źle w tym momencie, ale wasze teksty czytają między innymi młode dziewczyny, które z wielkim wyolbrzymieniem dosyć często irracjonalnie patrzą na swoje ciało. Bo nie wiem, chcę się wpisać w jakiś model współczesnej, pięknej, atrakcyjnej kobiety, która każdym atutem olśniewa mężczyznę. Chcą, żeby ich ciało było nieskazitelne. Jakby ten problem, który poruszam, jest niesamowicie skomplikowany i bardzo ważny. I tak, program edukacji seksualnej odnosi się do tego. A poza tym... Cytat Jakuba. Serio musieliście podkładać jakiś podsłuch na seks telefonie, selekcjonując przy tym jakieś wypowiedzi starych, napalonych dziadków? Chcę poznać tego Jakuba, który to wypowiedział. Bo naprawdę tak jak obserwuję wasze działania, mój drogi papilocie, walczycie chyba o uznanie każdego kobiecego ciała. A tak na serio, uprawiacie chyba jeden z głupszych body shamingów, jaki może istnieć. Wystające wargi sromowe. Mm, lubię te bułeczki, one są cudowne, ale bym normalnie je nie, ja pierdolę. Zamknij się. Czy waszym zdaniem po przeczytaniu tego artykułu przez kobiety mają sobie one skleić wargi sromowe, żeby to wyglądało jak najpiękniej? Wyrażenie sklej pizdę chyba nabrało nowego znaczenia. Oczywiście wszystko jak zwykle musi być robione pod mężczyzn. A kobieta nawet nie może cieszyć się tym, jak została stworzona. To jest takie moje skromne zdanie i to jest moja osobista opinia, którą w tym momencie wypowiem. Ale jeżeli mężczyzna krytycznie wypowiada się o właśnie takich aspektach w wyglądzie kobiety, to prawdopodobnie chyba na nią nawet nigdy nie powinien zasługiwać. Jedynie z czym mogę się zgodzić w tym artykule, bądźmy szczerzy, to chyba tylko i wyłącznie z zapachem, bo to też jest kwestia higieny. Niemniej jednak bardzo mnie bawi to, że próbujecie solidaryzować się z kobietami w taki sposób, że jednocześnie próbujecie dyskryminować jej wygląd, przynajmniej w takich właśnie rzeczach. I podsumowując, edukacja seksualna jest prowadzona na bardzo niskim poziomie i bardzo często to widać po przede wszystkim postawie rodziców. Nie ma co się dziwić, że takie osoby jak na przykład Kaja Godek czy Fundacja Życie i Rodzina, za którą odpowiedzialna jest Kaja Godek, łączą ją z osobami L G B T, po czym wychodzą z założenia, że jest to pedofilia, nie rozumiejąc w ogóle nawet tego pojęcia, jak bardzo jest złożone. Na szczęście społeczeństwo się zmienia wraz z wiekiem i na szczęście to my, jako młode pokolenie, możemy wiedzieć troszeczkę więcej i możemy też działać więcej wobec właśnie tej edukacji. Pamiętajcie, wszystko da się zmienić i bardzo mi zależy na tym, żeby ten film trafił do jak najszerszego grona odbiorców, ponieważ Jednak poruszam tutaj bardzo ważne kwestie, które mają wpływ na nasze społeczeństwo. Kochane ptysie, buziaczki, bardzo was ściskam. Pamiętajcie, możecie zasubskrybować, jeżeli jesteście nowymi tutaj osobami na kanale. Widzimy się prawdopodobnie za niedługo w jakimś kolejnym filmie. Do zobaczenia.